Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dzisiaj opowiem Wam o rodzajach kuwety dla kota. Wszystkie osoby zainteresowane zapraszam do obejrzenia tego poradnika. Pierwszy punkt tego filmu. Jakie mamy do wyboru kuwety na rynku? Przede wszystkim pierwsze dwa typy, bardzo podstawowe, to kuwety otwarte, kuwety zamknięte. Ale oprócz tego możemy znaleźć kuwety automatyczne, jednorazowe oraz, co ciekawsze, można też kupić nakładki automatyczne na ubikację. Punkt numer dwa. Czy kuweta może być eko? Mówi się tak o kuwetach jednorazowych, czyli, zrobione, czyli zrobionego z materiału biodegradowalnego, najczęściej jest to tektura. W takiej kuwecie używamy specjalnej ściółki z, z łusek owsa. A jak długo możemy używać ekokuwety? Dla kotów wychodzących ten czas to około siedmiu do ośmiu tygodni. Natomiast dla kotów, które nie są wychodzące, nie wychodzą na dwór, ten czas skraca się do około czterech do pięciu tygodni. I tu wtrącę swoje trzy grosze. A więc jeśli chodzi o ekokuwetę, to moim zdaniem jest to produkt oprócz niskiej ceny niezbyt użyteczny w kociej toalecie. Mam wrażenie, że ściółka, która nie jest brylająca, to według mnie sama kuweta jest produktem do krótkiego użytku. Dlaczego? Po prostu kiedy tektura siąknie, to już y, zapachem moczu, zapachem moczu to już tak będzie pachnieć. Z drugiej strony kot, który jest czyściołem, po prostu nie będzie chciał się załatwiać do brzydko pachnącej kuwety. Trzeci punkt tego filmu. Jakie są najlepsze kuwety dla kota? Otwarte. Możemy kupić również pudełko typu samla i dopasować je do rozmiarów naszego kota i oczywiście długości ciała. I trzecia opcja to kuwety zamknięte. Czwarty punkt. Jakie kuwety będą złym wyborem? Przede wszystkim nakładka na sedes dla kota. Dla mnie jest to naprawdę bardzo dziwny wytwór. Oraz kuwety automatyczne. Piąty punkt tego filmu. Czym sprzątać kuwetę? Płynem bez chloru. Możemy również użyć płynu do mycia naczyń i, i możemy wszystkim dać do kuwety delikatny zapach neutralizatora. Nie może być on mocny, o czym warto pamiętać. Punkt szósty. Co ile sprzątać kuwetę? I to jest bardzo dobre pytanie. Powiem szczerze, dużo zależy to od naszego kota, ale zazwyczaj y, ja bym radziła Sprzątnąć rano i wieczorem. Całe, całe, wyciągnąć cały mocz, wyciągnąć oczywiście odchody. I ja akurat myłam kuwetę dokładnie płynem raz w tygodniu. Pamiętajmy, że częste problemy, które mamy z załatwianiem się kota poza kuwetą, mogą pochodzić z tego, że kuweta jest po prostu brzydko pachnąca i kot nie chce się tam po prostu załatwiać. Siódmy punkt tego filmu to kuweta kontra kocie problemy. Kot może nie załatwiać się do kuwety z wielu powodów, jak na przykład jeśli użyjemy neutralizatora zapachowego za mocnego lub żwirku zapachowego, lepiej kupić żwirek neutralny, po prostu o żadnym zapachu. Pamiętajmy o częstym sprzątaniu kuwety, to też jest ważne. Mogą też wystąpić problemy behawioralne, na przykład jeśli mamy większe stadko kotów. Mogą to być również problemy zdrowotne różnego rodzaju, od problemów z zębami, na przykład układu moczowego. Dodam, że kuweta musi być odpowiedniej długości. Jeśli ma więc kota dorosłego, dużego, na przykład jakiejś rasy jak Maine Coon, to kuweta nie może być dla niego za mała. Po prostu, ponieważ po prostu będzie ciężko mu się załatwić, więc dobieramy kuwetę do rozmiarów kota. Ważne, żeby była trochę dłuższa, ale też żeby była odpowiednio wysoka. I pamiętajmy jeszcze o kotach seniorkach, którzy potrzebują na przykład troszkę niższej kuwety, żeby móc swobodnie bez bólu do nich wejść. Sumą tego filmu to w jaki sposób, gdzie powinno się znajdować w naszym domu. I tutaj przede wszystkim kierujemy się zasadą, że jeśli mamy jednego kota, to ta jedna kuweta, jeśli mieszkamy w bloku, jest ok, ale jeśli mamy dwa koty, to kuwet powinno być już trzy. I, i za każdym razem dokładamy jedną kuwetę więcej niż liczba naszych kotów. Dlaczego? Przyznam się szczerze, dokładnie sobie nie pamiętam. Z tego co wiem, chodzi o to, żeby każdy kot czuł się bezpiecznie, żeby kot, który załatwia się w kuwecie, nie był przez drugiego kota odczytywać sygnałów agresywnych, bo taka sytuacja może prowadzić do problemów behawioralnych. No i na koniec, gdzie ułożyć kuwety? Pamiętajmy, żeby nie kłaść kuwety koło jedzenia, miski z wodą, miski z jedzeniem, ponieważ koty w naturze no, nie załatwiają się tam, gdzie jedzą. Prawdopodobnie dlatego, że większość pasożytów czy jakichś innych dzikich zwierząt czuje właśnie zapach jedzenia, więc Więc po prostu miska z jedzeniem lub wodą musi stać nie obok kuwety. To jest taka bardzo prosta sprawa. Pamiętajmy, że jeśli mieszkamy w domu piętrowym, to kuwetę warto na różnych piętrach domu i wiecie co, niekoniecznie, żeby te kuwety były w łazienkach, czy też yy, na przykład na strychu. W takich miejscach, które koty mogą się kojarzyć z samotnością lub właśnie też yy, jakąś karą. Także uważam, że temat kuwet jest zamknięty. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!